Prześliczna i proekologiczna biesiada górnicza to tytuł siódmego już spotkania tarnobrzeskich górników, w trakcie którego nie zabrakło tradycyjnych rytuałów, przyśpiewek i oczywiście piwa. W ten sposób rozpoczęło się nieformalne święto tarnobrzeskich górników, które już po raz siódmy zorganizowało Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Górnictwa.
Dzisiaj mamy kolejną biesiadę piwną, która jest kontynuacją karczm piwnych, na których bywałem, jak sobie dzisiaj zrobiłem małe rezumé, od 1978 roku. Także szczególnie dla mnie jest to bardzo przyjemna uroczystość, ponieważ kiedyś nie było tak łatwo się dostać jak dzisiaj na te biesiady. Było to elitarne spotkanie kolegów, koleżanek, kolegów w zasadzie z pracy i kiedyś było to naprawdę duże wyróżnienie, żeby tutaj być. Dzisiaj traktuję to tak samo, mimo że dostać się troszkę łatwiej.
Biesiada była więc okazją do wielu wspomnień, ale to przede wszystkim czas zabawy, której nieodłącznym elementem są tradycyjne górnicze obrzędy.
Przyjmuję was do naszego grona, a skokiem przez skórę i przepięciem tejże pasuję was na górników.
Rytuał zawsze stosujemy od tych 49 lat. Rytuał skok przez skórę młodych przyjmujemy, umownie młodych, bo w naszym przemyśle, byłym przemyśle siarkowym, już tych młodych nie ma, ale ten rytuał sztandar daje powagę. Oczywiście po wyprowadzeniu są przyśpiewki, tradycyjne piwo, pamiątkowy kufel, no i dobra zabawa oczywiście z jakimiś przyśpiewkami wesołymi.
Tegoroczna biesiada górnicza została zorganizowana z proekologicznym motywem przewodnim i przesłaniem.
Jest ekologia dlatego, że górnictwo siarki jako jedno z niewielu górnictw tak pięknie poradziło sobie, oczywiście przy wsparciu Skarbu Państwa, Narodowego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, tak pięknie poradziło sobie z zagrożeniami, które mieliśmy. One praktycznie zostały usunięte. Dzisiaj po górnictwie siarki jakby młody człowiek przejeżdżał przez Tarnobrzeg, nie powie, że tu kiedykolwiek było jakieś wydobycie. Mamy tutaj teren wręcz rekreacyjny.
Niech żyje nam górniczy stan, górniczy stan, niech żyje nam. Niech żyje nam górniczy stan, górniczy stan, niech żyje nam.